Siemano, dzisiaj będziemy nagrywać Stumble Guys. E, No, więc zakręcimy koło fortuny. Kilka razy na no. Zobaczymy, co nam wypadnie. Pierwsze kręcenie. Następnie specjalnie uwaga, trzech żetonów. Może być. Jeszcze raz, kolejne kręcenie, to nie zachęcam na cięcie. Lecimy w kolejnym z kołem fortuny. Ja z kołem fortuny, co nam potrafi? Uwaga, uwaga. Tyn, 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 tyn. Oh my god, nie, nie kurczę, prawie były epicki skan, ma dziesięć klejnotów. Tu właśnie. Stać nas na zwykłe. Ale zobaczcie, nietypowe słodkie. Zakręcę to dla was. Dla was specjalnie. Dziś zakręcę tym kołem. Wiem, że to mi się nie opłaca, ale dla was to zrobię. Uwaga, co na pewno podnie, proszę sot. Jest, słodkie. A to duplikat, to nie, no konwertuś. Siema. Nie wiedziałem, że ma w ogóle tego skina. trzydzieści dwa, jeszcze kilka tych żetonów i bym miał już tego. Tylko to, że można wymienić to tutaj, można to. Ja to było już na wszystko. Nara! Widzimy się to na następnych odcinków. Bajo!